Chłopakiem z polskiej wsi, producentem mleka. I do wszystkich chcę, aby popłynął ode mnie przekaz. Pijcie mleko, a będziecie tak wielcy jak ja. Moi kochani, o tym się nie mówi. Nie wiem dlaczego, ale mleko to bardzo ważny element życia każdego człowieka. W polskim mleku są różnego rodzaju pierwiastki, które pomagają zwalczać raka. Jest to już naukowo udowodnione. Czekamy, żeby to w mediach bardzo szeroko poszło. Wtedy będziemy dumni, że obronimy mleczarstwo, obronimy ludzkość przed tym, co ludzie niedobrzy, bo tak można powiedzieć, chcą nam zgotować, likwidując produkcję mleka nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. To bardzo ważne. Brońmy tego. I temu mają służyć tego typu imprezy. A żeby takie imprezy się odbywały, to trzeba takich wariatów jak dyrektor Krzysztof Łuczak, dzięki któremu dziś tu jesteśmy i dzięki któremu zostało to tak z wielkim rozmachem zorganizowane. Krzysztofie, bardzo dziękuję w imieniu własnym, jak i pana marszałka województwa łódzkiego Grzegorza Schreibera. Bardzo ci dziękuję i zapraszam do siebie, bo to ty jesteś główną osobą dziś tutaj. Dziękujemy ci bardzo. Nie bój się ataków, nie bój się niczego. Jesteś wielki i dasz radę, a my ci pomożemy. Witam wszystkich, życzę wspaniałych wrażeń, miłego odpoczynku i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy pięknie.
Zapraszamy teraz.
Prezydent.